W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych kumulacja zanieczyszczeń w Górnośląskim Okręgu Przemysłowym osiągnęła swoje apogeum, przekraczając kilkadziesiąt razy dopuszczalne normy. To miało miejsce także i tutaj, na terenach wokół huty cynku w Miasteczku Śląskim. Od tamtej pory huta stała się nowoczesnym zakładem, znacznie ograniczając negatywny wpływ na środowisko naturalne. Jednak gleby wokół huty wciąż nie wróciły do normy. Obserwuje się w nich spadek żelaza i manganu, a kumulacja cynku i ołowiu wciąż rośnie. Teren w bezpośrednim sąsiedztwie huty podzielono na strefy. Pierwsza to tak zwana pustynia, zupełnie pozbawiona roślinności. Druga strefa to strefa muraw, które otaczają pustynię. W trzeciej strefie rosną już zarośla, często pojedyncze sosny i jak w swojej publikacji podkreśla doktor Małgorzata Falencka-Jabłońska, przyjmują one formę tak zwanego polskiego bonsai.
Ja, to trzeba to jedno. I Paweł co? Ino tutaj jesteś. No Jakie końcówki? Aha, no. A nie, to tutaj już nie. Mieszkając przy hucie od urodzenia, wydaje się, że teraz jest lepiej. Tylko że kwestia to jest, tak jak to mówią, jak cię boli wątroba, jak jesteś, żyjesz od urodzenia z bólem wątroby, to nie wiesz, jak to jest, kiedy cię nie boli. I tutaj jako mieszkaniec od urodzenia, od urodzenia tu mieszkam, nie wiem, jak może być lepiej, bo nie wiem, jak jest lepiej. Cały czas się tu wychowałem, cały czas, ile wielokrotnie wie, będąc na wsi, czy w weekendy, no w tygodniu też się zdarzało wiele dziesiąt razy, można wyczuć w ustach metaliczny posmak. Mi ten posmak kojarzy się z podaniem kontrastu podczas badań diagnostycznych. Właśnie tak, tylko że wtedy ten posmak jest przez chwilę, tu on bywa często gęsto. Żyje się tak, jak się żyje, dobrze się żyje. Ale wiadomo, wyjazd nad morze czy w góry, bardziej nad morze to odczuwam. To można odczuć różnicę. Ale to chyba każdy, jak pojedzie z Krakowa, Warszawy, ze smogu, to to odczuje.
Niespełna ośmiotysięczne Miasteczko Śląskie swój rozwój i niezależność od Tarnowskich Gór, których przed laty stanowiło dzielnicę, w dużej mierze zawdzięcza właśnie swojej hucie cynku. Wiele z żyjących tutaj rodzin jest w sposób pośredni lub bezpośredni związanych z tym olbrzymim zakładem pracy. To powoduje, że huta znajduje się w samym centrum życia społecznego, a jej kondycja jest bardzo ważna dla każdego mieszkańca Miasteczka Śląskiego. Starsi mieszkańcy wspominają, że w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku poruszanie tematów związanych z zanieczyszczeniem środowiska było tu uznawane za tabu. Podobny mechanizm niepisanej umowy społecznej obowiązywał w wielu miejscach z tak silną pozycją wielkich zakładów przemysłowych. Często ta kulturowa, industrialna tradycja w jakiś szczątkowy sposób jest nadal obecna i funkcjonuje do dzisiaj. Młode pokolenie chce przełamać to tabu, spróbować rozmawiać o tym otwarcie.
Krzysiu zaraz rower nie kurwa. Tylko jakby na środku na ta ziemia. Widzisz, Krzysiu? Ale mocno bić. Tutaj, co? Paweł, to trzeba było jednak te trytki tu dać. U góry.
Może jeszcze jakieś przy sobie jedną? Najpierw bijemy, a później będziemy.
Dobra. Jakiś czas temu podczas remontu huty wywieziono tutaj skażoną ziemię. Huta twierdzi, że robiła to firma zewnętrzna, nie huta. No więc obwinia firmę. Druga firma, która to miała wywieźć, zleciła to kolejnej firmie. I od firmy do firmy nie wiadomo, kto to wysypał. Zrobiono badania, normy przekroczone wielodziesiąt razy skażenia tutaj. I co? I żeby to usunąć, potrzebne są zgody, zezwolenia, ciągle procedury, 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 jeszcze raz procedury. Szkoda tylko, że jak ktoś to przywoził, czy pod osłoną nocy, czy pod osłoną dnia, nie wiem, nie było mnie tutaj, to nikt nie pytał o żadne pozwolenia czy inne dokumenty, po prostu wywoził. No skoro tak łatwo jest to wywieźć, przywieźć tutaj, to dlaczego nie można tego tak po prostu wywieźć? To jest bomba ekologiczna, to zagraża wszystkim tu mieszkańcom. Ołów jest wyjątkowym trucicielem. Znajduje, na tej ziemi za nami znajduje się przekraczanej wszystkie normy ilości ołów, kadm, cynku. Drodzy znajomi, mieszkańcy, mieszkańcy Miasteczka Śląskiego, Żyglina i okolic, w związku ze sprawą wysypanych odpadów z, z huty Miasteczko podczas remontu, które to miała wywieźć huta, następnie jakaś firma zewnętrzna, później kolejna firma i brakiem reakcji ze strony władzy lokalnej, postanowiłem zorganizować mały happening. Jestem tu, w tym miejscu, gdzie może widać, gdzie są składowane te odpady i postanowiłem postawić tu mały baner. Ręcznie zrobiony, napisany. Może pokażę. Oj, nie widać. Na banerze jest krótka treść. Tu leży bomba. Eko. Chciałbym w ten sposób nagłośnić sprawę, która mimo różnych kontroli, mimo różnych badań dalej stoi w miejscu. Radni, burmistrz nic nie robią z tym. Cisza, milczenie. Nie wiem, jak to inaczej można nazwać.
Tą akcją chciałem tylko nagłośnić i pokazać, że ten problem jest, cały czas istnieje i łatwo można było wywieźć te odpady tutaj po cichu, bez żadnych rozgłosu, po prostu przywieźć. Szkoda, że tak łatwo nie jest ich tak po prostu po cichu, bez szumu wywieźć z powrotem stąd. No trudno. Jesteś, jestem tutaj, postoję tu chwilę, baner oczywiście napisany zostawię. Jeżeli ktoś będzie mi go kazał sprzątnąć, nie ma sprawy. Przy okazji powiem, że proszę o sprzątnięcie tych odpadów. Łatwo sprzątnąć baner, jak będzie z odpadami, zobacz, i ziemią. Zobaczymy. Dziękuję, Jan Lipka. Wydaje mi się, że te odpady, cała ta sprawa tych odpadów, które się tutaj znalazły i problem z ich wyrzuceniem, wynika też z tego, że huta daje ogromną ilość miejsc pracy tutaj mieszkańcom, mieszkańcom okolic, okolicznych miejscowości. I po prostu przywykliśmy do tego, że tak, tak miało, tak miało być po prostu. To jest taka moja subiektywna ocena. Miało się to tutaj rozsypać, wysypać. Nikt nie miał o tym nic mówić. No tylko, że pech, pech chciał, że wyszło to na jaw. Mleko się rozlało, no i my mamy problem. Kilka dni po tej akcji, jaką zrobiłem po tym proteście, spotkałem się z hejtem stosunkowo niewielkim. Liczyłem na, na większy hejt. Nie było najgorzej. Część ludzi mnie poparło oficjalnie na portalach społecznościowych, ale duża część ludzi, i to jest najsmutniejsze w tej całej historii, poparła mnie za kulisami. Co mam na myśli? A mam to na myśli, że spotkałem się z opiniami, no wiesz co, ja bym ci polubił ten twój post, ja się z tobą zgadzam. No ale mąż, kolega, mąż, brat, kuzyn, ktoś bliski, no pracuje na hucie, no ja nie wiem, co potem z tego może wyjść, ja nie wiem, kto będzie patrzył na te lajki, więc wiesz, jak ja swoje zdanie mam, no ale, ale tam jesteś tym sam, niestety. To takie przygnębiające trochę, jak się tego słucha.
Że tak właściwie w ty... mało ludzi odważyło się naprawdę mnie poprzeć oficjalnie, powiedzieć, że to dobra robota. Ja nie liczę zresztą na jakieś poklaski. Ja po prostu chciałem zrobić to, co zrobiłem. Denerwowała mnie ta sytuacja, ta bezczynność wokół, wokół, więc, więc po prostu ja musiałem coś zrobić. Myślałem, że napiszę jakieś pismo, nie wiem, miałem różne pomysły. Tylko że te pisma, wiadomo, wchodzą, przychodzą i odchodzą. A tutaj chciałem zrobić coś, co rzeczywiście, co wywoła jakiś rozgłos. Nie, nie, jakieś, nie jakieś oklaski, tylko po prostu, żeby wzburzyło ludzi, którzy to obejrzą, że jest ta sytuacja. Żeby to nie zamknęło się w naszym małym miasteczku, tylko żeby to poszło między ludzi na Polskę, że tak, jest taki problem tu właśnie. Podejrzewam, że nie jedna gmina w Polsce ma, ma taką swoją hutkę, ma, czy, inną, czy inny zakład, który szkodzi ludziom, środowisku. No ale my jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i mamy ten swój problem, tu i teraz. I nie, nie, nie ma co patrzeć na sąsiadów, tylko trzeba patrzeć na nas, na siebie nawzajem. Jestem tu, gdzie jestem, kilka dni później. Obserwuję sobie zalew, wodę. Przed chwilą nawet przeleciał ptak. Piękny widok. Trochę mi się to skojarzyło chyba z ujęciem, ze zdjęciem Seksmisji, kiedy to jeden z bohaterów krzyczy, że jesteśmy, żyjemy, jesteśmy uratowani. I, i trochę, trochę chciałbym zobaczyć kiedyś takiego rzeczywiście tak, tak to powiedzieć.
Bociana.
Żyjemy i jesteśmy uratowani. Czy ja tego doczekam? Nie wiem. Czy doczekają tego moje dzieci? Chciałbym. Jak na razie ich nie mam, więc mam długi czas na oczekiwanie, więc mają czas.
Ale ten fajny łabędź. Pierwszy raz chyba, albo nie pamiętam kiedy ostatnio tak widział łabędzia, tak żeby stał po prostu.
Jak będzie, zobaczymy.
Cały co zawsze się go widzi, jak płynie.
No, piękna sprawa. My byli po tamtej stronie z Janką. I tam akurat kaczek dużo i ja, ja tak słabo, ale Janka widziała łabędzia gdzieś tam był w oddali. Jedliśmy sushi i patrzyliśmy na kaczki.
No to ty tak jest pływają.
O. No.
Kopci się rzeczywiście.